Nie. Notek na płotek, nigdy nie.
Blaskotek pło. Dobra.
Na płotek, na płotek, nie duka. Łano to no, tylko nie duka.
Nie.
Nie duka, nie duka, nie duka, nie duka. Lecę las, naśpiewaj, koteczku, nie teraz.
Teraz Tinky Winky.
Kiełki, dipsi, la la, pa, te dubiś, te dubiś, mówię wam, hello, hello.
To teraz świeci gwiazdka.
Te wiatka, bela długa, kółką kręci, a ten luka, ha, no, te,
Mama tam zarabia.
o, o, mateczko, zabawi, o, ma paproska. Zawinęłam paproska.
To już nie śpiewasz?
Zaraz śpiewam. Kuba Polsko. Paproska.
Już?
Nie.
Już? No to już. Chodź gwiazdeczko, chodź gwiazdeczko, sama.
Miastko, ha, ko, zabawimy się kółeczko, ha, my na pla,
Ładnie. Nie, my.
my, na końcu, tylko nie, my.
Ślimak, ślimak.
Nie ma klimat.
No, ślimak, ślimak.
Klimat, pokala. Klimat, klimat, poka, hogi, tam ci sela, na pierogi, na piesela, puli.
To kapusty od ka.
Pusty, kapust, będzie pusty.
Ślicznie. A jak się nazywasz?
I Martynka Łapczyk.
A gdzie mieszkasz?
Codziennie.
Aha. Na jakiej ulicy?
Zielonej.
Zielonej?
No.
Może być. Dziękuję za uwagę.
Na powagę.
Dziękuję.
Już.